Witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Diablo dwa Resurrected. Gramy Paladynem pod młotki, czyli Hammerdinerem. Jesteśmy w akcie trzecim, przeszliśmy ostatnio, udało nam się pokonać Duriela bez większych kłopotów. Nasz najemnik oczywiście padł na samym początku, ale to standard w jego wykonaniu. A my udamy się teraz do Lasu Pająków i dżungli Włóknierzców w poszukiwaniu części reliktów Kalima i będziemy chcieli się dostać do Mefista. Ogólnie zamierzeniem tego aktu jest pozbycie się Mefista ze świata żywych. Jak tego dokonamy, to każdy dobrze wie, kto już oglądał tą serię od początku, a kto jeszcze nie wie, to nie grał w Diablo. No zapraszam do kontynuacji oglądania tego i kolejnych odcinków. To będę często nazywał ich nie po ich imieniu, a e, po ich pseudonimie, to są upierdliwcy. Trochę się w tym akcie na nich ponatykamy. Pierwszy napotkany y, potworek elitarny wydrapia nam zawsze jadeitową figurkę. Czasami trochę się musimy nabiegać na normalu, szczególnie żeby takiego znaleźć. Na szczęście jesteśmy już na wyższym poziomie trudności i tutaj będzie łatwiej z tym. Zdobyliśmy jadeitową figurkę. Nie jest to od razu, że musimy biec i ją oddać, mamy czas. Także kontynuujemy poszukiwanie. Przeniesiemy się do miasta jak zwykle punktem nawigacyjnym z lasu pająków, jeżeli będzie to pierwszy, który znajdziemy. A nie zamierzam lecieć dalej, dopóki nie znajdę tutaj. Punkt nawigacyjny będzie w jednym z takich odnóg, które zaczynają się takimi kolumnami, jak gdyby. No więc wchodzimy w pierwszą. Fajne te ptaszki zrobili. O, runa Ort. Nigdy za wiele runy Ort. Wydaje mi się, że jesteśmy gotowi stworzyć słowo runiczne. Nie jesteśmy gotowi nosić tego słowa runicznego jeszcze. Dwie jaskinie są, jedna właściwa, jedna poboczna.
Zobaczmy, którą trafiliśmy tym razem. Wydaje mi się, że ta niewłaściwa ma zawsze punkt nawigacyjny w tym zakamarku, a ta właściwa nigdy tego punktu nawigacyjnego nie ma. Nasz najemnik sobie nie radzi, trudno. My za to musimy poradzić sobie bez niego. Szmaragd bez skazy. Zbieramy te kamyczki. Chcielibyśmy zrobić ten pryzmatyczny amulet. Miałem się dowiedzieć, jakie on bonusy dodaje, zapomniałem. Dowiem się, jak go zrobię. Czyli w tej odnodze mamy grotę pająków, a my musimy się do groty pająków udać, czy nie? Zaraz ja to wszystko zweryfikuję z Kane'em. Żeby nie było, że się nakręcimy, pójdziemy gdzieś indziej i nie zrobimy tego zadania i będziemy musieli tu potem wracać. Jedno było grota pająków, a drugie coś z arachidami.
Wiesz?
Nie z orzechami, tylko to mamy pokazać Meshifowi, ok? Teraz Kane'a, złotego ptaka, dokonaliśmy wymiany. I Alkor przygotuje z niego miksturkę.
Witaj.
Miksturka nie jakoś wielce interesująca, ale zawsze dwadzieścia punktów zdrowia na stałe.
Przyrządź.
Już jesteśmy z tej strony, to odblokujmy naszego najemnika, przywróćmy go do życia.
W czym mogę ci pomóc?
Dobra, Deckard Cain nam powie, gdzie mamy iść. Grota pająków. Tak jak myślałem, że właśnie tam, gdzie jest grota, nie ma portalu, to jest ta właściwa grota do przeszukania. Już nam się tutaj runki zapełniają, akurat szmaragdu nie potrzebowaliśmy. To zróbmy tą grotę, ona nie jest duża, przynajmniej nie była na niższym poziomie trudności i potem pójdziemy szukać dalej. Tak musielibyśmy ją odwiedzić prędzej czy później, tak. Szukamy tylko złotej skrzynki. Jak ktoś chce, to może poubijać trochę pajączków. Szkieletowa głowa.
O, heraldyczna tarcza dobrej jakości. Zobaczmy ją. Czy będzie miała miejsce na klej, czy będzie miała gniazda, czy będzie eteryczną. No, mamy też już skrzynkę odkrytą, tylko teraz trzeba się jakoś do niej dostać. Poszczęściło się nam tym razem. Te pająki mają lepsze kształty, ale w dalszym ciągu nie jest to ulubione z moich zwierząt. Gra nie nadąża, dopiero powiedziało dzięki, pokazało dzięki znaczy. Ewidentnie coś jest dzisiaj na rzeczy z tym działaniem serwerów Battle kropka net. Uuu, jakaś szybka ta tarantula. No i ulubiona aura bossu siorków Diablo dwa. Jest to przeklęcie. Zobaczmy tą tarczę. Uuu, cztery miejsca na klejnot. To mi, to mi bardzo pasuje. Przypominam, że y, ta słowo runiczne, które chcemy włożyć w miecz, działa też w tarczy. To by było bardzo dobre połączenie. Myśmy już mieli dwa słowa runiczne. Ta tarcza ma dwadzieścia dziewięć obrony. Ralord Tar daje odporności. To jest tylko jedyna moja obawa, jakby te odporności wyglądały po zmianie. Muszę zobaczyć, co ten, co ta tarcza duch oferuje w sobie. Czy ma jakieś odporności. Czy my dużo tracimy odporności na zniesieniu tego? Bardzo dużo. Pomyślimy. No ale jest to jakiś progres. Ta tarcza nadaje się idealnie pod słowo runiczne. Teraz szukamy tej drugiej odnogi, żeby... O, runa L. Nie jest to zbyt popularna runa w słowach runicznych. Mógłbyś chociaż to złoto zbierać. Naprawdę.
Kapliczka warta wzięcia. Zębata gwiazda nie jest nam potrzebna. No i mam teraz dylemat. Czy robić te dwa słowa runiczne, szukać pod nich run, czy kontynuować rozgrywkę dopóty, dopóki będziemy sobie dawać radę i... Hmm. Tak naprawdę nie zmieniłoby to naszej rozgrywki za bardzo, bo i tak wszystko pada od jednego młotka. Obrażenia mamy bardzo duże. Zwiększenie o cztery punkty punktów umiejętności zwiększyłoby tylko nasze obrażenia do, nie wiem, dwóch tysięcy może. Wróćmy do miasta, zostawmy tą tarczę. A to nie byłoby tak odczuwalne, jedynie może na bossach, to byśmy odczuli. Tak naprawdę żaden inny zwykły piekielny pomiot nie byłby w stanie tego przeżyć młotka, który obecnie mamy. Czyli tak, do wspólnej skrzynki, skrzynki dorzucamy to.
Witam.
I oczywiście też naszą runkę L. Mamy już komplet tych podstawowych runek do dwudziestego trzeciego poziomu i potem jest dwudziesty piąty, dwudziesty dziewiąty. Zobaczmy, jakie te słowa runiczne trzeba byłoby, jakie te słowo runiczne potrzebuje run. Tal, tul, ord, am. Czyli mamy coś takiego. Tal, tul, ord,
Dobry wieczór.
am. Czyli mamy na jedno z tych słów runicznych. Jeżeli chodzi o to, co ono dodaje, to w mieczu dodaje dwa do wszystkich umiejętności, szybsze rzucenie czarów, co jest nam po prostu bardzo, bardzo potrzebne. Szybsze odzyskiwanie równowagi, żywotność do many, dodaje obrażenia od zimna, od błyskawic, obrażenia od trucizny, absorpcję magii, atakujący otrzymuje obrażenia. I tak to wygląda w mieczu. A jeżeli chodzi o tarczę, mamy dwa do wszystkich umiejętności, szybsze rzucanie czarów też, to jakbyśmy trafili, to byśmy tak tym młotkiem wymiatali, że masakrę. I szybsze odzyskiwanie równowagi, obrona, żywotność do many i odporności na zimno, błyskawice i truciznę, czyli stracilibyśmy odporność na ogień.
Dobrze ci.
Odporność na ogień. Wszystkie odporności będą spadły, bo te dodają tylko plus trzydzieści pięć. Zimno, błyskawice, trucizna. Ale na ogień stracilibyśmy dużo, bo stracilibyśmy czterdzieści osiem.
Czy jesteśmy w stanie podbić jakąś odporność na ogień? Sprawdźmy to. Mamy jakiś jeszcze pierścionek na ogień? Tutaj mamy odporność na ogień. Stracilibyśmy jeden skill, ale dostalibyśmy dwa. I ile nam tej odporności na ogień tak naprawdę spadnie? Odporność na ogień byśmy mieli tylko trzydzieści.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
I z tym amuletem by było pięćdziesiąt trzy. Na tych innych, jakie by były poziomy, jakbyśmy podawali plus trzydzieści pięć. Błyskawice by były wymaksowane. Tutaj brakowałoby jednego. I tutaj by brakowało jeszcze więcej. Było pięćdziesiąt dziewięć. Czyli bez truciznę i ogień byśmy zmniejszyli, ale byśmy zyskali atak. Dobra, to jest to myśl. Ułóżmy te runki w odpowiedniej kolejności. To było Tal, Thul, Ort i Amn. To jest coś, co będziemy próbowali zrobić w niedługim czasie.
Dobry wieczór.
Tylko lepiej by było, jakbyśmy trafili to w broń. Po prostu lepiej by to wyglądało i na dłużej by nam posłużyło. Bądźmy szczerzy, wstawienie tego w tarczę tylko nam obniży odporności. Aż takiego boosta dużego nie da. Wracamy do lasu pająków. Teraz tak, z tego co mi się wydaje, tędy jest przejście na wielkie moczary. Ale my tak naprawdę na wielkie moczary nie musimy iść. Chyba że chcemy zaznaczyć sobie punkt nawigacyjny. Mogłoby nam trochę tych małych talizmanów powpadać z dobrymi opcjami. Mamy miejsce. Co tutaj mamy w tym dużym? Do siły. Naprawdę ta siła nic nam nie daje. Możemy to wypieprzyć. Bo i tak tego lepszego miecza nie nałożymy.
Zobaczmy, gdzie zawiedzie nas ta odnoga. Zobaczmy ten okuty kij, mogą być jakieś skille. I może być drogi. Zamarznięta kula to raczej nie będzie. Ups. Tego się nikt nie spodziewał, jak hiszpańskiej inkwizycji. Międzywymiarowe ostrze, to by było bardzo fajne z czterema miejscami na klejnot.
Jestem przeciążony.
Super. Bo to ma bardzo dużą szybkość ataku też. Ale znów tyle tej zręczności i siły.
Potrzebuję many.
No mamy wielkie moczary, nie jesteśmy nimi zainteresowani w żadnym stopniu. Więc szybko wracamy do lasu pająków. Las pająków w tę stronę powinien się rozgałęziać na dżunglę łupieżców i tak też zrobimy, tak też pójdziemy. No muszę dobrze przemyśleć z tą runą. Pamiętajcie, że mamy jedną zmianę skilli. Możemy wykorzystać łakary. W zasadzie to, w zasadzie to chyba mamy dwie nawet zmiany. Jedną za normal, drugą za e, teraz koszmar. Także myślę, że to byłby dobry moment, żeby to wykorzystać. Albo poczekać te pięć sześć poziomów i wbić już e, po prostu e, dodawać teraz siłę, żeby móc e, udźwignąć ten miecz, który wymagał mniej punktów, to już nie ma znaczenia. Nie liczy się siła miecza, tylko możliwość włożenia w nie słowa runicznego. Tutaj mi się zdaje, będzie przejście do e, dżungli łupieżców.
I tak naprawdę jedyne, co by ten topór, ten miecz zrobił, jakbyśmy go zmienili, to zwiększył nam obrażenia. Nie możemy narzekać na obrażenia czy eksterminację tych małych stworków. Oczywiście z bossami zawsze idzie dłużej. Trochę przegapiłem to, mogłem nie dodawać aż tyle w życie. Też wielkie moczary. Czyżby było tak, że wylosowało nam taką mapę, że nie ma wejścia na dżunglę łupieżców bez przejścia? Może być tak. Tu mamy miasto. Ewentualnie tutaj by było to przejście. No cóż, musimy to zwiedzić niestety. Bałem się po prostu, że zwiedzimy te moczary, tak jak zawsze. Całe, bez potrzeby. Mamy nowy poziom przy okazji. Drzewce. I te upierdliwe błyski. One są o tyle upierdliwe, że cały czas znikają, ale też wysysają manę.
Za mało many.
Nie wiem, czy bosior padł, czy nie, czy on gdzieś się przeniósł. Tam lata. Tu następny błysk. Bardzo dużo błysków. Pas sobie weźmiemy, pasów nie mamy zbyt dobrych.
No i eksplorujemy te nieprzyjazne dla ludzi klimaty leśnych moczar. Zbieramy kamyczki. Tego małego huncwota pominiemy. Czy tu jest punkt nawigacyjny, czy nie? Nie wygląda na to. A jednak jest. Świetnie, wróćmy do doków. Nie był to satysfakcjonujący odcinek w eksploracji. Tak się spodziewałem właśnie tych pogmatwanych areałów. No ten pas to w ogóle porażka. No nie mamy dzisiaj szczęścia do dropu, muszę powiedzieć. To sobie też tutaj dodajmy. Te kamyczki pochowamy tutaj. O, i udało się nam skompletować ametyst. To jeszcze też tutaj nie było. Tak właśnie mi się wydawało. Pozbądźmy się tego. Zakupmy miksturmany. Przywróćmy do życia naszego najemnika. I ja już będę się z wami żegnał. Dziękuję za dotrwacie, dotrwanie do końca.
Witam.
Nie usatysfakcjonowała mnie ta wyprawa. No niestety te lasy są pogmatwane, ale już jak je przejdziemy, to już będzie tylko lepiej. Jeżeli się podobało, lajkujcie, komentujcie, a jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie kanał. Ja zapraszam na kolejny odcinek już jutro. Pozdrawiam.